Ofiara została wielokrotnie okradziona, nawet z tożsamości. Wykradanie haseł i podszywanie się. Widoczne ślady długotrwałego znęcania się. Nękanie i przesyłanie prywatnych materiałów niepożądanym użytkownikom internetu. Ciało, umysł i serce wystawiono na widok publiczny. Publikowanie zdjęć i filmów o kompromitującej treści bez zgody widniejących na nich osób. Przestępstwa dokonano z wykorzystaniem sieci i wielu narzędzi elektronicznych. Cyberprzemoc naprawdę boli. Zanim cokolwiek zrobisz w sieci, pomyśl, bądź skonsultuj się z prawnikiem lub informatykiem, gdyż każde naruszające normy obyczajowe zachowanie może wpłynąć na zdrowie i życie innych.